Mezoterapia Hair n-Renewal RE. Wypadanie włosów to problem zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Dlatego laboratorium N-Symbiosis Polska stworzyło przełomowy produkt Hair n-Renewal RE. Hair n-Renewal RE nie tylko zapobiega nadmiernemu wypadaniu włosów, ale również stymuluje ich zdrowy i silny odrost. Hair n-Renewal RE dzięki nowoczesnej formule Redinsylu oraz mikroelementom takim jak krzem, cynk, miedź, żelazo i kwas hialuronowy pobudza ludzkie komórki macierzyste i fibroblasty z brodawek skórnych. Badania kliniczne pokazały, że Hair n-Renewal RE w ciągu 3 miesięcy powoduje znaczny porost włosów, regeneruje skórę głowy, normalizuje sebum oraz zwiększa gęstość i grubość włosów.